Typy budowy psychiki. Istnieje powiedzenie, wszyscy są ludźmi, ale nie każdy jest człowiekiem. O czym tu mowa? Kogo szukał Diogenes, chodząc z latarką po zaludnionym Synopie i mówiąc szukam człowieka? Ludzka psychika różni się od innych gatunków biologicznych tym, że nie jest zaprogramowana jednoznacznie, lecz modeluje się pod wpływem środowiska i własnego rozumu. Psychika determinuje zachowanie człowieka i składa się z takich komponentów: wrodzone instynkty i refleksy bezwarunkowe, stereotypy, nawyki, tradycje kultury, własny rozum ograniczony własnymi zmysłami i pamięcią, intuicja w ogólności. Po pierwsze, informacje przychodzące z własnych, nieświadomych poziomów psychiki, po drugie, przychodzące ze zbiorowej psychiki, po trzecie, wytworzona z zewnątrz i opętanie. Boskie kierownictwo według opatrzności realizowane jest na podstawie wszystkiego, co wymieniliśmy powyżej, z wyjątkiem opętania. Każde indywiduum posiada te komponenty, lecz będąc różnie uporządkowane, tworzą różne typy psychiki. Dlatego też przedstawiciel gatunku Homo sapiens może mieć jeden z czterech podstawowych typów budowy psychiki. Typ zwierzęcy. Wszystko, co czyni takie indywiduum, jest nakierowane na zaspokojenie instynktów i doznawanie przyjemności. Seks, jedzenie, konsumpcja towarów bez miary. Najczęściej jest to agresywny pasożyt, typ aspołeczny. Jemu wszystko się należy, on zaś nikomu niczym nie jest zobowiązany i nic nie jest winien. Dlatego po nim pozostają tylko ślady ruin. Typ psychiki biorobota zombie. Podstawą jego zachowania są uformowane same przez się lub przez kulturę i społeczeństwo automatyzmy, czyli nawyki. Takie indywiduum rozumuje według autorytetu wodza, Pisma Świętego, tradycji lub po prostu przyjmuje opinię większości. W razie powstania dylematu, czy instynkty, czy nawyki, wygrywają zawsze nawyki. Zombie rezygnują z wolontarnych decyzji na rzecz starych nawyków i norm kulturowych.
Demoniczny typ psychiki. Jego nosiciele są zdolni siłą woli pokonać i instynkty, i nawyki, tworząc nowe sposoby zachowania. Zyskując władzę w społeczeństwie, demonizm wymaga bezwarunkowego służenia sobie, tworząc najbardziej wyrafinowane sposoby uciskania swojego otoczenia. Demony mogą działać indywidualnie, preferując odosobnione działanie, lub grupowo, preferując współdziałanie w jakiejkolwiek organizacji. Indywiduum z ludzkim typem psychiki charakteryzuje się uświadomieniem przez człowieka swojej misji, bycia namiestnikiem Boga na ziemi. Na Rusi za starożytnych czasów mówiono: żyj według sumienia. Człowiek żyjący według sumienia szczerze wierzy Bogu i działa jako jego zastępca w interesach całego społeczeństwa, a wskaźnikiem tych stosunków są okoliczności, w które człowiek trafia zgodnie z istotą swoich życzeń i intencji. Innymi słowy, człowiek wierzy Bogu, Bóg zaś rozmawia z ludźmi językiem życiowych okoliczności. Jeszcze jeden typ budowy psychiki ludzie spłodzili sami, opuszczony do poziomu wynaturzenia. Taki typ psychiki powstaje, kiedy indywiduum konsumuje alkohol, tytoń i inne narkotyki. Prowadzi to do poważnych zaburzeń, poczynając od funkcjonowania narządów, a kończąc na zaburzeniach siły intelektu i przejawianiu woli. Przy czym ilość używki, środka intoksykacji nie gra znaczącej roli. Wszak dla człowieka rozumnego tłumienie własnej woli i intelektu jest nie do przyjęcia na poziomie światopoglądowym. Typ psychiki indywiduum może się zmieniać w czasie. Cała wiedza i nawyki, które posiada osobowość, są dodatkowe do typu psychiki i same w sobie nie charakteryzują tej osobowości. Czyli indywiduum może być wybitnym fachowcem, posiadać bogactwo i wysoki status społeczny, a jednocześnie może być nieukształtowane jako człowiek. Według naszego punktu widzenia indywiduum z ludzkim typem psychiki jest normalne, jeżeli wrodzone refleksy i instynkty są podstawą, na której buduje się rozsądne zachowanie. Indywiduum jest normalne, kiedy intuicja udostępnia informację, którą można zrozumieć poprzez działalność intelektualną. Czyli dla indywiduum z ludzkim typem psychiki jest normalne, kiedy w jego hierarchii intuicja jest wyżej rozumu, rozum wyżej instynktów. A wszystkie razem zapewniają człowiekowi harmonię z biosferą Ziemi, kosmosem i Bogiem.
Normą stać się powinno osiągnięcie przez indywiduum ludzkiego typu psychiki przed wiekiem młodzieńczym. Lecz zazwyczaj tak się nie dzieje przez nieetyczną kulturę społeczeństwa i błędy wychowawcze rodziców. Jednak dorastając i uświadamiając sobie wady swoich zasad etycznych, indywiduum jest w stanie przejść od każdego typu budowy psychiki do typu ludzkiego. Nieludzki typ budowy psychiki ludzi jest pierwszą przyczyną wielu problemów społecznych. Dlatego rozwiązanie jest możliwe tylko przy osobistym, dzięki sile woli, przejściu większości ludzi na drogę człowieczeństwa. Bóg to hierarchiczne, najwyższe, wszechogarniające zarządzanie. Film został wykonany na bazie materiałów koncepcji społecznego bezpieczeństwa. Całkowita aprobata dla nieograniczonego rozpowszechniania tego filmu.